Odmiana Alexander. Jest to odmiana mieszańcowa, zrestaurowana w typie ogóra. Jedna ze sztandarowych odmian z hodowli Limagrain. Jest to odmiana średnio wczesna o dynamicznym rozwoju jesiennym. Odmianę tą charakteryzuje również wysoka zimotrwałość, która została niejednokrotnie potwierdzona w ciągu ostatnich sześciu sezonów produkcyjnych. Odmiana Alexander charakteryzuje się wysokim i stabilnym plonowaniem, nawet w trudnych warunkach uprawy, gdzie mamy do czynienia z suszą, niskimi temperaturami wiosną. Odmiana ponadto posiada odporność na pękanie łuszczyn i osypywanie nasion w trudnych warunkach pogodowych, co ma duże znaczenie w uzyskaniu maksymalnego wyprodukowanego plonu na polu. Odmiana wyróżnia się bardzo dobrą zdrowotnością, w szczególności na suchą zgniliznę kapustnych. Jest to odmiana, która oprócz wysokiego plonu posiada również wysoką zawartość tłuszczu w nasionach. Odmianę Alexander polecamy na wszystkie rodzaje gleb. Dobrze radzi sobie również na glebach średnich, też i słabszych, suchszych, przez co też dobrze reaguje na warunki suszy, wysokich temperatur.